Zobacz, jak to pani kapitan stroi choinkę na skwerze Kapitanów. Tak to jest, kochani. Dzisiaj, no. Widzisz.
Bo o to chodzi, Włodek, że, że wiesz, tu odstawało dołem, więc ja tu od spodu dałem zabezpieczenie, że to przycisnęło, a tu dałem silikon, że woda nie podchodzi z góry, wiesz?
No. Aha. Aha. No. No i ładnie, bardzo ładnie jest, widzisz.
I zobacz, wszystko wygląda jak dzwonek. I jeszcze na wiosnę przyjdę z szarym silikonem i te szczelinki wszystkie ładnie porobię, wiesz?
Tu. Tak.
Ale teraz jest zima, to nie chcę, ale na wiosnę to wszystko porobię, nie?
No i brawo. Brawo, brawo, a one wymieniają poponki, a widziałeś, jaką my po, teraz tutaj po tablicy wymieniliśmy? Nowiutka. Nowiutka tablica Maciejewicza. Zrobiłem tą tablicę, jak zwykle tam, gdzie wszystkie tablice, czyli nasze i nowa.
Ale powiedz mi, on tutaj była Maciejewicza, nie? Tablica.
To tą starą, która była brzydka i, i tak dalej, zniszczona, odnowił Tomek Włoch.
Aha, już była zniszczona.
Odnowił ją Tomek Włoch, kochany, i dałem ją, zaniosłem ją do,
Od nowa, od nowa zrobienia.
do, zaniosłem ją do szkoły podstawowej Maciejewicza, S P pięćdziesiąt sześć, kochany.
A, okej. No, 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 no.
Także tam mają swoją tablicę. A widzisz, a to jest z DuPont, a tą wymieniłem już te, w tamtym roku.
Aha.
Widzisz, to jest też DuPont.
Grzegorowski, tak.
To jest też DuPont, widzisz?
Aha, aha.
Także po kolei będę teraz wymieniał. Teraz do wymiany jest tu, ta. Widzisz, już ja, jaka to zniszczono i tak dalej. Widzisz, jak to oprawione?
No widzę, widzę, widzę.
No, to jest całkiem inaczej, nie?
Ale zwróć uwagę, Włodek, tak jak jest tutaj u, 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 u niego, to może zostać już. To wszystko jest, zobacz, super. Wszystko dolega ładnie. Ja jeszcze powiedziałem, ja, ja porobię te rzeczy, wiesz?
No, ta, no jak dolega, to dolega, a tu nie dolega. <laughs> Widzisz?
No.
Tu nie dolega, tutaj trzeba to zrobić.
No bo tu nikt nie dbał o to, tak.
Także mamy piękną choinkę ustrojoną.
Tak, choinka, jeśli chodzi o choinkę,
Dziewczyny stroją, brawo, na skwerze Kapitanów.
Tak, zobacz.
Dzisiaj niedziela, niedziela,
No, no.
Niesamowita
Nie kująca.
to, to piękna jest, piękna, nie, prawda?
choineczka, nie kująca.
Nawet mamy,
Piękna, oczywiście, że piękna.
To można nawet zawiązać, wiesz?
mamy tutaj, jak widać, e, e, Mikołaja
I one będą się trzymać na końcówce.
Mówisz o tych, o tych, tych, no tak, rzeczywiście.
zawiesili, Mikołaja czapeczkę.
O, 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 raz przełożyć już jest.
Niedziela, świeżo po mszy, po mszy za marynarzy.
Tak, bo
Dzisiaj, który to dzisiaj, kochani?
Wiesz, jak był śnieg któregoś roku, to
Który to dzisiaj?
piętnasty.
Dobrze powiedziane, piętnasty.
łaził po śniegu i je
Po mszy świętej e, jesteśmy na skwerze Kapitanów. Dzisiaj piętnastego grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego. I życzymy wszystkim marynarzom, kochani, wszystkim marynarzom życzymy, co życzymy wszystkim marynarzom?
Stopy wody.
Stopy wody!
To i pomyśl wiatrów,
Pomyślnych wiatrów i żadnych,
Bo oni pewnie
a ja, a ja szczęśliwych,
i żadnych awarii w
powrotu
a ja szczęśliwych powrotów do domu
napędach.
O.
i wszystkiego najlepszego Na święta i na Nowy Rok. Dla was, kochani, i dla waszych rodzin. Od nas tu, od marynarzy ze skweru Kapitanu.
Oby się wszystkim udało tak, jak się nam udało. Ja czterdzieści lat odmłóciłem śrubą po morzach i dalej się czuję dobrze.
No to. O, i żebyście zdrowi byli, tak jest.
Oby tak wszystkim się udało.
Tak nam życzymy tu ze skweru Kapitanów. Ahoj, przyjaciele, ahoj, marynarze.